Cześć, siemanko, 12 grudnia, aktualizacja zimowni. Dzisiaj palmy zostały przetransportowane tutaj na górę. Były w pomieszczeniu dosyć tak chłodnym, ale jeszcze ich nie chciałem chować. Zresztą nie miałem czasu ich tu wnieść, nie było mnie. Obecnie są już tutaj. Część była dosyć wilgotna miała, bo tam woda się trochę skraplała i do nich kapała, więc Waszyngtonia i daktylowce są dosyć mokre, ale to 2-3 dni i myślę, że trochę podeschną. Może od początku. Agawy trzymają się ok, ta jest największa, więc jakoś tam sobie rosną. Dopiero w sumie teraz pod koniec sezonu jakoś ruszyły. Nie wiem dlaczego. W sezonie właśnie bardzo wolno teraz. Może dopiero teraz zaczyna się ich wzrost właściwy, bo już są ukorzenione dobrze i w ogóle. Ale agawy fajnie. Jak widzicie, trochę karpusy. Tu są dwa takie fajne już dosyć gęste mają liście. Karłatki zaczynają też tak sporo liści wypuszczać. Oczywiście teraz przystopują. Akuminata jako tako liście pousychały. Kiedyś muszę poobcinać. Waszyngtonia. W tym roku ich nie przesuszę na pewno. Ma ziemię wilgotną, więc sądzę, że za jakiś tydzień, półtora będzie trzeba ją podlać. Zeszło, jak pamiętacie, przesuszyłem. Ta się jedna uratowała. Tutaj dalej jest daktylowiec, to widzicie, on fajny, gęsty się zaczął robić. Ten też zaczął coś puszczać. Kolejna Waszyngtonia też jakoś tam się trzyma. No tutaj można powiedzieć najbiedniejsze, trochę karpus, taki chuderlawy, możliwe, że po prostu on był najbardziej przesuszany, ale to sam dokładnie nie pamiętam. Na następny rok będzie trzeba go przypilnować. No i tu dwa kolejne, również takie fajne, sztywne liście. Karłatka chyba największa, bo te liście są jednak takie dosyć szerokie. No i juka, trochę słomy wpadło, ale ma kolce, bardzo ostra jest. Też już bardzo ładnie się prezentuje. Z palm to tyle. No i mamy, powiedzmy, tutaj jest ensete zielony, mam mszycę. Ogólnie będzie trzeba go opryskać zaraz od mszyc. Nie wiem, czy przeżyje. Jak przeżyje, to na pewno sobie pokażę w sezonie, na co go stać, ale najpierw musi przetrwać. Na razie kiepsko, bo jest sporo mszyc.
O, trochę się zziajałem wnoszeniem tego wszystkiego po schodach, więc mogę trochę zagłuszać dźwięk. No i jeszcze Maureli. Maureli wypuścił od ścięcia, czyli tam od ostatnich filmików pewnie widzicie ten kawałek i tu lówkę kręci, więc myślę, że NCT idzie bardzo ładnym tempem, nie za szybko, nie za wolno. Tu mamy zielonego, też idzie bardzo fajnie. Mam nadzieję, że temu nie zgnije bryła korzeniowa, tak jak poprzedniemu. Temu się udało przezimować poprzednią zimę, zobaczymy tą. I Musa Dayao. Najmniejsza doniczka, miał oddzielane odrosty, miał mało korzeni, twardy, nie jest nigdzie na obecną chwilę jakiś tam osłabiony, miękki, więc tej wody jeszcze trzyma w sobie. No i również od ścięcia, myślę, że to wszystko idzie w miarę podobnym tempie. Temperatura jest na obecną chwilę trochę się wychłodziło pewnie. 11 stopni. Mam dobija pewnie do 15. Nie miałem czasu ostatnio zaobserwować, ale na te warunki sądzę, że to jest optymalna temperatura, żeby one za szybko jednak nie rosły. Dobrze, jak widzicie, jakiś w końcu wleciał troszkę dłuższy filmik, co tam się dzieje. Nie ma tu sensu więcej chyba mówić. Pewnie za miesiąc znowu będziemy się widzieć, jak to tutaj dalej się trzyma. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.